Leszczyńskie lotnisko to ponad dwudziestohektarowy teren z mieszczącymi się na nim budynkami. Poza hangarami dla samolotów i szybowców jest to także budynek hotelowy i parkingi. Teren od lat jest użytkowany przez Aeroklub Leszczyński, który jednak stara się o jego zakup. Dokładniej należałoby mówić raczej o przekazaniu, bo szacowany na piętnaście do dwudziestu milionów złotych teren władze Aeroklubu Leszczyńskiego chciałyby otrzymać za symboliczny procent wartości.
Nie chcielibyśmy za to zapłacić dużo, bo jako stowarzyszenie nie jesteśmy stowarzyszeniem bogatym, żywimy się tylko składkami naszych członków i chcielibyśmy, żeby miasto nam oddało ten grunt za jeden procent.
Lotnisko w Lesznie to dziś głównie loty szybowcowe. Prezes Aeroklubu Leszczyńskiego zapewnia, że plany są jednak dużo poważniejsze i uzależnione pośrednio od spraw własnościowych.
Aeroklub Polski będzie czuł się w większym stopniu gospodarzem tego terenu i będzie mógł inwestować swoje własne środki, czy też środki pochodzące z przychodów, które będzie uzyskiwał intensywniej pracując nad, na tym, na tej nieruchomości. Myślę, że powstaną tutaj inwestycje, które zwiększą atrakcyjność tego, tego ośrodka. Będzie można myśleć pewnie o budowie pasa startowego dla samolotów lekkich. Taki, taki, taki pas umożliwiłby komunikację pomiędzy takimi małymi ośrodkami, co pewnie przełożyłoby się też na zwiększenie kontaktów biznesowych. No na pewno inaczej się gospodarzy będąc, będąc właścicielem, a inaczej będąc tylko dzierżawcą. I myślę, że ogólny poziom wykorzystania tej nieruchomości poprawi się i ona jeszcze wypięknieje.
Radni miejscy na przyszłotygodniowej sesji będą decydować o losach transakcji. Nie brakuje obaw zakładających, że zbyt wysoka bonifikata może oznaczać dla samorządu straty. Teren lotniska znajduje się przy krajowej drodze numer dwanaście i jest łakomym kąskiem dla komercyjnych inwestorów. Wiele zależeć więc będzie od umowy sprzedaży, w której miasto musiałoby zawrzeć klauzulę zakazującą odsprzedaży ziemi już po jej zbyciu. Michał Wiśniewski, Panorama Media kropka p l.